Dżem truskawkowy nie tylko brzmi wspaniale, ale też smakuje wyśmienicie. I obiecuję Wam, że mój przepis na pewno pokochacie. Kochani moi najwspanialsi. E, <laughs> mamy... Mój Paweł się oczywiście wygłupia za kamerą. E, mamy sezon truskawkowy w pełni, więc tak pomyślałam, że mogłabym Wam pokazać, e, jak moja mama robiła dżem truskawkowy od zawsze. E, więc zapraszam, będę się z Wami dzieliła moim przepisem mamusiowym. Mam tu truskawki. Zobaczcie, wybrałam, starałam się wybrać jak e, najbardziej dojrzałe. Są już bardzo dobrze umyte i odszypu-, odszypułkowane. Ale wa-, ważna uwaga, kiedy traktujecie, chcecie w ogóle cokolwiek robić z truskawką, to y, pamiętajcie o tym, żeby najpierw ją umyć, a dopiero zdejmować zieloną część. Moja dzisiejsza propozycja to jest dżem truskawkowy, który składa się jedynie z dwóch składników. Uważajcie, nie będziemy używać żadnych pektyn, żeby zagęścić nasz, yy, nasz dżem. Więc potrzebujemy najpierw rozbić troszkę, troszkę nasze truskawki, aby raz wydobyć z nich sok, a dwa, żeby się lepiej ugotowały. Dodatkowo chciałabym, aby w moim dżemie zostały kawałki wyczuwalne e, truskawek.
Czyli innymi słowy, nie rozbijasz tego na miazgę, tylko po prostu je lekko rozdrabniasz do dalszego procesu.
Nie. Żadnego blendera. Tak, żadnego blendera nie używamy, po prostu bierzemy narzędzie tortur do ziemniaków i tak troszkę je rozdrabniamy. I tak właśnie przygotowane truskawki kładziemy na małym ogniu, mogę tak powiedzieć, i doprowadzamy do wrzenia. Oczywiście gotujemy powoli, nie raptownie, aby nam się truskawki nie wygotowały. I na tym etapie nie dodajemy żadnego cukru, żadnych dodatków, ze względu na to, by chronić kolor truskawki. Tak wyglądają właśnie moje truskawki przed wrzeniem. Za chwilę one zaczną się gotować i od tego momentu będę gotować je przez dwadzieścia minut. Oczywiście w trakcie będzie się wytwarzała piana, którą będę zbierać sukcesywnie, a ilość piany ponoć zależy od kwasowości jagód, jakie, jakie włożymy.
Truskawek.
Jagód, truskawek, w zasadzie jago-, truskawka też jest jagodą, Paweł.
Mhm. Zwróćcie uwagę na ten efekt, który Lila uzyskała poprzez potłuczenie e, tych owoców tłuczkiem e, do ziemniaków.
Tak one wyglądają.
<laughs> Mamy te kawałeczki.
Widać tam dobrze?
One wspaniale się prezentują później w gotowej, w gotowym dżemiku. E, no i fajnie smakują.
Zaczęły gotować, patrzcie. Ja będę zbierać piankę sukcesywnie.
I od tego momentu gotujemy dwadzieścia minut. Ja sukcesywnie, słuchajcie, zbieram piankę, żeby Wam pokazać, że nasz cały dżemamer, jak to mój mały jeszcze syn mówił, musi być taki właśnie czyściutki, bez pianki. Gotuje się za dziesięć minut mniej więcej będę już dosypywać cukier, czyli nasz drugi składnik. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Czyli w sumie ile już gotowałaś?
No, od zagotowania dwadzieścia minut, tak? Jeszcze nie minęło, ale chciałam tutaj coś ważnego powiedzieć. Zobaczcie, kolor został zachowany truskawki, w ogóle się kolor nie zmienił.
No i o to chodziło.
I tak wygląda mój dżem. Co prawda jeszcze nie gotowy, ale już jesteśmy blisko. Zobaczcie, jakie mam czyste. Normalnie jestem tak z siebie dumna. Nie ma żadnej pianki. I już jest czas na cukier. I dodajemy tak, tu mieliśmy dwa kilogramy truskawek, więc dodajemy siedemset gram cukru na kilogram. Czyli ja mam tutaj tysiąc czterysta gram lub kilo czterysta. Powoli sobie mieszam. Albo też można dodać sześćset, bo siedemset trochę wychodzi słodkie. Ale tak jest w przepisie. Mamusia kazała tyle włożyć, więc wkładam. I na tym etapie, jak już dosypiemy cukru, słuchajcie, trzeba pilnować, żeby to się nie e, przywarło, bo jednak cukier lubi się tutaj karmelizować i tak dalej. Więc teraz pilnujemy, gotujemy między dwadzieścia a trzydzieści minut, w zależności od tego, ile płynu um, no mamy w, w naszej, naszym dżem, dżem, dżemie.
Dżemie.
E, I teraz tak, no i co? Pilnujemy, gotujemy aż do gotowości, tak? E, musi cały ten płyn, który jest tutaj widoczny, no trochę z cukru i trochę tutaj właśnie z, z soku, musi wyparować nam.
Z soku.
Więc tam to trochę zajmie. Kochani, pilnujemy. W międzyczasie już szykujemy słoiczki. Zobaczcie, po dosypaniu cukru też się tak tworzy pianka. Tutaj u mnie, u mnie zaczęła się tworzyć, ale to już jest pianka właśnie z cukru. To też trzeba zbierać, tak. Tyle, ile się da, postarać się zebrać. A ja chciałam je Wam jeszcze pokazać. Tyle udało mi.
Ca- cała miseczka.
Tak, to jest cała pianka od początku gotowania.
To między innymi jest zabieg, który będzie powodował, że ten nasz dżemamerek będzie klarowny.
Tak.
Już jest gotowe, słuchajcie, gotowało się około trzydziestu pięciu minut, ale uważam, że to nie jest zasada ile minut, bo y, to jest w zasadzie zależne od tego, ile płynów mają nasze truskawki. U mnie było akurat tyle. Dla przezorności, jakby dla zabezpieczenia, ja dodam tutaj jeszcze szczyptę kwasku cytrynowego, chociaż nie powinno się scukrzyć, ale tak sobie wymyśliłam, że może dodam, więc to zrobię zaraz. Wymieszam i za chwilę Wam pokażę, jak wygląda już gotowy, kiedy, jak sprawdzić w ogóle, kiedy on jest gotowy. Otóż bierzemy taką łyżkę, przekładamy na czysty talerz, najlepiej biały. I przy tej okazji też chciałabym pokazać Wam kolor. Zobaczcie, że truskawki to są tego typu jagody, które potrafią, jakby to powiedzieć, szybko tracić kolor. One się utleniają i, i po prostu robią się takie szare. Ale zobaczcie, u mnie tak się nie wydarzyło. I teraz jak sprawdzamy, czy dżem jest gotowy, bo y, to jest bardzo ważne, tak? A więc przełożyłam sobie na talerz i czekam, aż ostygnie. I takim palcem, no może nie tym środkowym, <laughs> ale po prostu przejeżdżam. Jeżeli zostaje, to znaczy, że jest gotowe.
Ale co zostaje?
Jeżeli ono się po prostu tak nie schodzi, to znaczy, że jest gotowe.
A, chodzi o odpowiednią konsystencję.
Tak, po prostu zobacz, jak ja sobie tak zrobię, no to nie, nie schodzi się tak do środka, tak płyn.
Poczekaj, zbliżę.
Myślę, że już wszystkim jasne jest. Otóż, kochani, teraz już jest czas, żeby je zawekować. Przygotowałam sobie takie małe słoiczki, różne, takie jak mi się udało znaleźć, takie jakie mam. E, ponieważ uważam, że dla nas taka, taki mały słoiczek na raz jest wystarczający. E, są pasteryzowane, już takie wyparzone i w ogóle. Mm, tak samo pokrywka też już jest wyparzona. Wszystko mam wyparzone po prostu. I będę powoli nalewać. Jezus Chrystus. Nie przejmujcie się, że on jest taki rzadki teraz. On ostygnie i stężeje. Tak jak pokazywałam przed chwilą.
A powiedz głośniej, Lila, co szeptałaś przed chwileczką, nalewając to do słoiczka.
Jezus Chrystus.
A czemu zawsze to robimy?
I zakręcam. Poczekaj, zaraz powiem. Szczelnie zakręcam. Tak jak każdy wek. Przewracam do góry denkiem. Tak zawsze mówiła moja babcia świętej pamięci. No jak się coś przygotowuje na zimę, jakby, żeby Jezus Chrystus, Bóg był razem z nami.
I tak się robi zawsze, żeby po prostu się nie zepsuło, nie wiem, żeby chronił, jakoś tak. I to tłumaczyła, tak mi tłumaczyła, jak byłam dzieckiem. Dobra, następne. Gdzie tu mam jakieś... O, wycieram sobie, słuchajcie, ładnie. I zakręcam. Mocno. I do góry denkiem.
Zauważcie, że ten gorący słoik moja żona trzyma w dłoniach, a ona ma po prostu z natury azbestowe paluszki.
Au. No właśnie się <laughs> poparzyłam. Ciekawa jestem, ile słoiczków wyjdzie. No otóż, moi kochani, z dwóch kilogramów właśnie truskawek wyszło mi osiem małych słoiczków. One są do góry dnem. Tak będą sobie powoli stygły do jutra, do rana. Aż nie ostygną w całości, całkowicie i się zawekują. Taka ilość nam w zupełności starczy na całą zimę. I jeszcze będę robiła też z malin, tych naszych tam przy pszczółkach są. Więc też Wam pokażę. On trochę inaczej robię. Więc jak spodobał Wam się mój pomysł na właśnie dżem, tylko z dwóch składników, pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Na specjalną prośbę jednego z naszych subskrybentów, pozdrawiam Cię, Ron, z mojego sojuszu. Zrób dżem e, truskawkowy. <laughs>